Kolejny dzień i zapraszam do porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Siądźcie sobie w wygodnej pozycji. Możecie się na krześle, na łóżku, tak jak wam wygodnie. Ja siedzę w tej pozycji takiej. Dla mnie jest tak wygodnie. Wy sobie siądźcie tak jak wam pasuje i zaczniemy od góry. Skręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć.

Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, teraz rysujemy sobie taki uśmiech, brodą tutaj na klatce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dobrze? Teraz unosimy bark do góry, ale zanim bark do góry, to witam, witam serdecznie te wszystkie osoby, które dołączyły. Jesteśmy na porannym rozruchu. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Janusz Zanieczyk. jestem 64 letni fizjoterapeutą i promuję zdrowie poprzez ruch i właściwy życia. Zatem zaczynamy. Bark do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,

Dziesięć, drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, i krążenia głowy. Raz, dwa, powolutku. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 10. Dzisiaj w porannym rozchodzie się rozbudzamy, więc powolutku, jak ktoś jeszcze się nie obudził, no to to ćwiczenie może go tam obudzić. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kruszeniabark. Raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 osiem, dziewięć, dziesięć. Z drugą stroną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Spróbujmy wykonać taki karkołomny wyczyn i zrobić krążenia głowy i krążenia barków, tak? Czyli krążenia głowy, no to dodajemy krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I w drugą stronę. A, było tak. To teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Napiszcie w komentarzu, komu się udało to wykonać. A te osoby, które dołączyły, zapraszam w porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zginamy teraz przedramiona. Siądę sobie w ten sposób, żebyście lepiej widzieli. Każdy oczywiście, przypominam, siedzi tak, jak wam pasuje. Możecie ćwiczyć na krześle, na łóżku, siedząc normalnie, w środku płaskim, tak, jak wam pasuje. Ręce w ten sposób i zginamy przedramiona na przemienię. Raz, dwa, trzy.

Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jedna do góry, druga do dołu po skosie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I w ramach przerwy zrobimy sobie sześć głębokich wdechów i wydechów. Czyli otwieram okno, jeżeli ktoś ma zamknięte, i przy świeżym powietrzu wydech, wydech, takie głębokie wdechy, wydech. Wydech i trzeci raz wdech, wydech, czwarty raz wydech, wydech, piąty raz wydech, wydech i szósty raz wydech i wydech. Pięknie. I skręty tułowia lewo-prawo i raz, dwa, ręce kładziemy na kolana, trzy, cztery, pięć. Sześć siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, super, teraz na zewnątrzko raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, fantastycznie, i takie bojanie, tło, raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz bojanek doja do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 9, 10, jedna ręka z przodu, druga z tyłu i zmiana. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. zobaczymy naszą ruchomość kręgosłupa. Zobaczymy, czy tą ręką da, da się uchwycić, a tutaj, o, za bioderkę dało radę. No to tutaj łokieć odchylamy do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Gdzie się pozycja, zobaczymy, czy na drugą stronę dał, Troszkę gorzej o mnie, ale dało radę. O, tutaj, patrzcie tu. Ładnie widać, czy nie widać? Słabo widać. Jeszcze O, teraz lepiej widać, tak? I samo

9, 10 i na bok Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz troszkę nad biodrami popracujemy, więc jedna noga do przodu, wyprostowana w kolanie, druga w pachinę. Jeżeli ktoś nie doradę to tyle. I staramy się kolanem uderzać w podłoże. Raz, 2,

Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia fantastycznie super. Teraz motylki, stopy do siebie i kolanka na bok raz, dwa.

Jaki damy radę? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz popracujemy sobie nad naszą sylwetką. Tutaj o. Damy sobie nogi do przodu, żeby nam nie przeszkadzała. Zobaczcie, walki poszły do góry. I niedługo będę tak. Więc chodzi o to, że z tego ustawienia tułowia robimy sobie łabędzią szyję długa, łabędzią szyja raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, Osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Wracamy do naszych bioder. Troszeczkę szerzej obie nogi i kolana składamy w taką kolągie tu. I na drugą stronę tu tak próbuję i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. Super. Dobrze. I teraz zginamy nogę w kolanie. I taką rotację w Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga, to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Wytamy się za stopę i unosimy ją do góry. Raz, dwa, trzy, cztery pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Droga stop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I karkołomny wyczyn obie stopy. Na prostych nie da, nogach nie da radę, ale spróbujemy na zgiętych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Napiszcie w komentarzu, czy udało się Wam wykonać te ćwiczenia. Jak się podoba gimnastyka, czy poranny rozbój, bo robimy roz, takie przebudzenie no i czas bliższy się do końca tej gimnastyki 6 głębokich wdechów i wydechów, wdech i wydech łączymy to z ręką rąk, wdech wydech wdech wydech wdech wydech wdech wydech wdech, wdech wydech, wydech wdech wydech, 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 wydech i wdech wydech, fantastycznie. I to było ostatnie ćwiczenie w dzisiejszej gimnastyce porannej. Dziękuję wszystkim tutaj za uwagę, za wspólne ćwiczenia. No i do miłego zobaczenia w kolejnym porannym rozruchu. A jeszcze dziękuję tutaj za polubienia, za lajki. Jeżeli ktoś nie dał lajka na YouTube, to zapraszam do lajka. Dziękuję wszystkim z TikToka za. Prezenty, za diamenty, za serduszka. I, I życzę wszystkim miłego dnia, dużo radości. Do mnie do, do zobaczenia następny film.